Siemanko, dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejny motocykl, jaki dostaliśmy na testy. A jest tym motocyklem Junak M jedenaście, oczywiście w wersji sto dwadzieścia pięć. O tej maszynie poopowiada nam trochę Mariusz, który przejeździł nim mm, ile?
trzysta parę.
Jakieś trzysta kilometrów nim pojeździł, także no już może coś powiedzieć na temat tego sprzętu, coś sensownego, ale zanim zaczniemy o nim y, mówić, to chciałbym Wam pokazać pewną ciekawostkę, ponieważ jesteśmy właśnie w Koninie i tu przed Wami jest taka no, ciekawa bardzo y, rzeźba, figura. Jest to fontanna ogólnie, która powstała na cześć pewnego człowieka, który się tutaj w Koninie urodził. E, Julius, jak on się nazywał? Julius, jakiś tam Julius, sprawdzicie sobie na Wikipedii. Otóż gościu wynalazł prezerwatywy. Te takie lateksowe, które dzisiaj znamy, bezszwowe. Podkreślono jest właśnie, że są bezszwowe. Nie wyobrażam sobie, jak mogłyby być prezerwatywy, które mają szwy. On wynalazł w jednej całości takie prezerwatywy bezszwowe, no i to jest właśnie pomnik na jego cześć. Taka ciekawostka w Koninie. Wróćmy do naszego sprzętu. Jest to oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem, Junak M jedenaście w wersji sto dwadzieścia pięć. Bardzo fajny kruzjerek, bardzo przyjemny, wygodny, ale tak jak już powiedziałem, trochę więcej o, ni-, o nim nam powie Mariusz. Mariusz, powiedz mi, czy ten sprzęt to jest taki dobry sprzęt na to, żeby leczyć się z kompleksów?
Powiem ci, wiesz co, wbrew pozorom, to naprawdę jest dobry sprzęt. Bo mogłoby się wydawać Junak chińskie, może, może to być byle co. Słuchaj, na, uwierz mi, naprawdę to jest całkiem, całkiem niezły sprzęt. Zresztą wystarczy na niego popatrzeć, tak? Zobacz. Tak jak już wcześniej, w, w, wcześniej zakulisowo żeśmy rozmawiali, no zobacz, przecież tu niklem to aż kapie. W rozmowach między, między znajomymi spotkanych, czy to, czy, czy to na parkingu, czy to po drodze, yy, nikt, powiesz mi, nikt nie chciał wierzyć w to, że to jest produkcji chińskiej.
Chińskiej. A po...
Każdy, każdy, każdy twierdził, że to jest naprawdę yy, jakaś inna produkcja. Ba większość nawet my, my myślała, że to jest nasza rodzima produkcja. Więc yy, wrażenie sprawia yy, bardzo fajnego motocykla. Zresztą nie wrażenie, no on generalnie jest, generalnie jest bardzo fajny.
Trzeba też powiedzieć, że ten motocykl nie pochodzi z fabryki Benda, tak jak na przykład bardzo konkurencyjny pojazd Zipp Raven Lux. Oryginalna nazwa tego motocykla to Regal Raptor. Jeśli byście chcieli sobie gdzieś tam poszukać dodatkowych informacji na zagranicznych forach internetowych, to, to pod tą nazwą można go szukać. Aczkolwiek na polskim naszym forum też jest bardzo dużo fajnych informacji. Jest takie forum Junak Daytona. Powiedz nam, Mariusz, jak ci się jeździ tym motocyklem?
Prawie kanapa, kanapa dzielona, yy, bardzo, bardzo wygodna. Natomiast co chodzi o, o, o rzeczy jezdne, tak na dobrą sprawę, no nie ma się czego czepić. Naprawdę nie ma się czego czepić. Yy, mankamentem jednym, którym ja zauważyłem, no to może być, może być krótkie przełożenie między drugim a trzecim biegiem. Ale to w zasadzie to wszystko. Aż się wierzyć nie chce, że, że, że to jak się prowadzi, że to ma sto dwadzieścia pięć pojemności. Dla ciekawostki powiem, <clears throat> producent danych technicznych podaje, że to ma osiągać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ja już nim osobiście jechałem sto dziesięć. I to nie była, i to nie była, że tak powiem, jego pełna moc, ale nie o to chodzi, tak? Bo jak ktoś chce sobie pochulać szybko, to niech sobie kupi inny motocykl. Nie tego typu, ścigacza. Natomiast motor jest skrojony dla ludzi, którzy kochają, kochają wiatr, kochają wolność, a niekoniecznie muszą kochać szybkość.
Rozumiem. No, zgadzam się z tą opinią. A powiedz, Mariusz, jak jeśli chodzi o wysokość, bo bardzo często na naszej stronie ludzie pytają, czy ten motocykl będzie dobry dla niewysokiego kierowcy.
No słuchajcie, ja mam metr siedemdziesiąt wzrostu, nie mam najmniejszego problemu, żeby czuć się komfortowo i bezpiecznie na tym motocyklu, zatrzymując się, nie wiem, przy przejściu dla pieszych, na światłach.
Dosięgasz spokojnie, tak,
Spokojnie, jest to tak, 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 tak dobrze skrojone, że tak powiem, dla, dla ludzi mojego wzrostu motocykl, że
że jest ok.
tak.
Z kolei ja mam metr osiemdziesiąt, też się na nim czuję wygodnie, nic mnie tu nie irytuje. Odległość tych podnóżków jest jak najbardziej w porządku. Odległość do kierownicy też jest super, wyprostowaną mam pozycję za kierownicą. No jak wiadomo, w Junaku M szesnaście to taką się bardziej pozycję przyjmuje na bumeranga. Tutaj, tutaj jedziemy godnie, tak? No, myślę, że dla dorosłych kierowców to będzie miało duże znaczenie. Jeśli chodzi o wyposażenie tego motocykla, jest on bardzo dobrze wyposażony, ma bardzo duże hamulce. Dwie tarcze hamulcowe to, to wiadomo, to jest trochę za dużo, aczkolwiek no to jest przeróbka motocykla, który normalnie wychodzi w pojemności trzysta dwadzieścia, więc tutaj te wszystkie mm, rury, ramy są z grubościennej blachy zrobione. Zdolne są przenosić dużo większe obciążenia niż te, które tutaj serwujemy tym, tym silnikiem ograniczonym do stu dwudziestu pięciu pojemności. No stąd też te wszystko takie jest masywne, duże, wielkie, jest to też ciężkie, wiadomo. A mimo to ta waga, powiedzmy, mieści się w granicach normy.
No moim zdaniem górna granica dla sto dwudziestki piątki, jeśli chodzi o wagę, to jest około stu czterdziestu kilogramów. Ten waży sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt waży.
sto pięćdziesiąt.
Więc no powiedzmy gdzieś tam się mieści jeszcze w granicach przyzwoitości. Na światłach jak się zbiera, jak startujesz razem ze samochodami, nikt cię, nikt cię nie trąbi, nikt cię nie goni.
Okej. Okej. Nie, nie, nie.
Natomiast w trasie...
W trasie, jak sobie będziemy jechali prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to, to bez najmniejszego problemu. Ciężarówki też, też cię wyprzedzać nie będą. Krótko mówiąc, nie będzie zawali drogą.
A ty wyprzedzisz ciężarówkę?
Tak jest. Oczywiście.
<laughs> Wyprzedzisz ciężarówkę.
Można wyprzedzić.
No to fajnie.
Jest to już, że tak powiem, yy, granica.
Granica możliwości.
Może... No ale, ale nie, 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 nie. Na pewno to, co powiedział, na pewno nie będzie zawali drogą i nie będziesz, nie będziesz przeszkadzał innym uczestnikom.
Mamy tutaj też ym, ręczne ssanie. Y, no fajnie, że ono jest przy kierownicy. Ym, wiele motocykli ym, tanich y, jest tak skonstruowane, że gdzieś to ssanie jest tam na dole przy cylindrze, y, co powoduje, że gdzieś tam musimy sięgać go na dole. Tutaj możemy sobie to ssanie wyregulować zanim, y, zanim nastąpi rozruch. Podczas jazdy można z powrotem wrócić, nie trzeba się zatrzymywać, żeby to ssanie z powrotem cofnąć. Używałeś ssania?
Nie.
Nie, jest ciepło i nie ma potrzeby. Tego się używa tylko zimą, żeby, żeby właśnie motocykl trochę lepiej jechał. Szczególnie właśnie na zimnym silniku. Ten motocykl jeszcze ma stary rodzaj, nazwijmy to manetek, ma jeszcze włącznik świateł. Nowe motocykle już tego włącznika świateł nie posiadają, światła się uruchamiają razem z, z zapłonem. Tutaj jeszcze mamy tą możliwość zupełnego wyłączenia światła, co skutkuje też tym, że jeżeli zapomnimy, no możemy dostać mandat. Yy, dlatego to nowe rozwiązanie, nowe przepisy, które wchodzą, mi się akurat podobają. Yy, a powiedz mi, czy te kierunkowskazy w świetle słonecznym są widoczne? Te informacje?
No, z tym bywa, z tym bywa problem.
Bywa problem.
Tak, z tym bywa problem.
Początkujący kierowcy często zapominają wyłączyć kierunkowskazu po skończonym manewrze i ta...
Tym bardziej, że bardzo czuły jest ten, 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 ten zmiennik kierunkowskazu.
Tak.
Jest bardzo czuły i często tak, wyłą-, wyłączając jeden, okazuje się, że włączamy, włączamy drugi, więc
Delikatny. Włączymy drugi. No właśnie, i to, to się zdarza początkującym kierowcom. No tu trzeba akurat będzie pewnie bardziej zwracać uwagę. Niektóre y, tam skutery czy niektóre motocykle tutaj dają po gałach ładnie tymi kontrolkami. Tu jest to troszeczkę bardziej ukryte, ale też widoczne. To też nie jest tak, że tu że z tego nie da się korzystać. To widać w słońcu, ale no powiedzmy no, szału nie robi.
Jeśli chodzi o hamulce to i tak dalej, no to już mówiliśmy, że jest super. A powiedz mi, a wę-, węże w stalowym oplocie?
Zobacz, ale zobacz, to jest ważne. Widzisz? Zobacz, w stalowym oplocie. Rzadko się to zdarza. Najczęściej jest to
Tak. Najczęściej są to gumowe węże, które pracują, e, zamiast przekazywać płyn do klockotrzymacza, to mm, do tłoczków, to po prostu pęcznieją, szczególnie jak już są stare, sparciałe, to, to się rozciągają.
dyko. Pęcznieją, krótko mówiąc.
Piękny zbiornik, logo Junak widoczne z, z ulicy, ściąga na siebie wzrok, ludzie często zadają pytania, co to za sprzęt, e, jak to jeździ, czy nadal jest w Szczecinie produkowany i tak dalej. I to jest miłe, można z ludźmi sobie pogadać, tym bardziej jak się ma taki otwarty charakter, jak na przykład Mariusz. <laughs>
Słuchaj, ale powiem ci, wiesz co, wiesz co w tym wszystkim jest, jest, jest najpiękniejszego? Posłuchaj, jak to pracuje.
A właśnie.
W ogóle nie pracuje jak sto dwadzieścia pięć. Odgłos pracy silnika ma taki po prostu, no...
Daj mu w palnik trochę. Mamy tutaj dwa gaźniki. Jest to odrobinę no, większa trudność, ponieważ tu wchodzi w grę synchronizacja tych gaźników. Aczkolwiek też da się, to nie jest jakiś wielki czar. Trzeba się po prostu tego nauczyć. Może gdzieś trochę doczytać informacji, ponieważ no oczywiście mamy tutaj dwa cylindry, więc są też dwa, dwa gaźniki. Poza tym mamy z tyłu też tarcz hamulcową, nie ma tu taniego bębna. No i też ważna rzecz, chłodzony cieczą silnik jest. Dzięki temu podczas jazdy, <clears throat> nawet jeśli będziemy długo stać na czerwonym świetle, to silnik nam się nie przegrzeje. W odpowiednim momencie wentylator się włącza, zaczyna chłodzić i, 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 i to po prostu działa. Dodatkowo termostat, który, który dba o to, żeby, żeby ten przepływ cieczy był właściwy. Na zimnym silniku tam ciecz nie płynie, silnik się rozgrzewa, gdy się rozgrzeje, termostat się otwiera i wtedy mamy zwiększony obieg cieczy. I to jest fajne, tak to, tak to właśnie powinno być. Porządne motory tak powinny mieć. Bardziej, że to jest cruiser, który no, zachęca też do tego, żeby wziąć jakąś niewiastę na, na tylne siedzenie. Udało Ci się wyrwać jakąś pannę na, na, na motor?
Wiesz co, nie, powiem ci szczerze nie, ale ja też specjalnie nie szukałem, wiesz, powiem ci, że, wiesz, nie o to chodzi, żeby byle lachona wyrwać, nie?
No, tak.